Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludziska. Z tej strony Lewy, a ja was witam w mojej dziurze. Wait, what? Okej, jesteśmy w tej dziurze, której poprzednio wykopaliśmy. I to, żeby nie było, to ja tutaj sobie nie itemków z tego oto tutaj, bo to nie da rady. Nawet. Widzicie? Ani nic, żeby nie było, bo ktoś mi tam napisał, że mam too many items. A to nie jest too many items, to jest jak to zrobić. No to okej. Tutaj to było z zombiaka, który mnie zaatakował, bo wyszedłem zobaczyć, czy jest dzień. A nie było jeszcze dnia, była noc. Więc zaatakowali mnie wszyscy, się rzucili na mnie jak banda łysego. Dobra, wychodzimy na powierzchnię, bo z tego co widziałem, to już jest dzień. No, jest dzień. Oh my god. Niego się należy bać w dzień? Nie, ale tego się należy bać. Spadaj ode mnie. No. O, dobrze. Jej. Ogółem, gdzie możemy sobie iść? To jest ciekawe. Jakoś miejsce bym sobie zrobił nam kryjówkę. Szedłbym bardziej w tamte tereny, więc idziemy parkurem. O ile jeszcze coś... Nie, jest coś takiego w tej wersji. <laughs> Bądź. O, dziękuję za jajka. Bardzo pięknie. Mięsko. Chodź tu owca, jeszcze raz. No jeszcze one hit, one. One, yeah. No. Jajka nam poskładali. Jak klocki Lego. Idziemy w tamtą stronę. Okej, ja teraz wyłączę nagrywanie. I będziemy się witać, jak będzie już coś takiego konkretnego, fajnego na miejsce. Okej, jestem z powrotem. Znalazłem jakiegoś cave'a po drodze, pozabijałem mnóstwo zwierząt. Jak widzicie, surowy kurczak, surowy schab i takie tam duperele. Tutaj mamy żelazo, ale widziałem tam nieciekawe tereny są. Dlatego naszego przyjaciela. No spadaj ode mnie, pokój jeden. Jesteś zły.
No zły jesteś. Pajacu 1-1. Oh, dobra, tutaj wykopiemy. Żelazo. Więcej żelaza, tym lepiej dla nas. Bo nie będziemy się nudzić przynajmniej. Ale nie mamy miejsca, więc nie wiem, wyrzućmy piasek. Niepotrzebny nam jest piasek. Weźmiemy sobie żelazo, żelazo, żelazo. O, krzemień. Krzemień też się nam przyda. Więc wyrzućmy sadzonka dębu. Co nam się zrobiło? No i... A nie, dobra. Tam jest żelazo. Ale ja nie mam węgla, nie mam pochodni. Okej, tutaj musimy zrobić porządek w ekwipunku. Co jest nam najmniej potrzebne? Żwir. No i dobra, i teraz wykopiemy sobie węgiel. I zrobimy sobie pochodnie w końcu. Jak to może być, żebyśmy chodzili po ciemku, nie? Potem będą hejty się sypać, że nic nie widać. Nic nie widać na odcinku, panie. Ja nie będę oglądać takiego gówna. To się nie opłaca nawet, tracimy tylko czas na takie gówno. Okej, ja piszę w komentarzu. Następnym razem oświetlę, no więc oświetlam, nie? Super, noc się już zaczyna robić. Bardzo ciekawa sytuacja. Tu mamy crafting. Dobra, starszy chyba tyle pochodni, weźmiemy sobie to. No i okej. Tak sobie myślę, że mogą zrobić serię hardcora. Nie wiem, jak... Jeśli chcielibyście u mnie zobaczyć serię z hardcora, chociaż nie jestem hardcorem, to napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście taką serię i czy z jakimiś modami, czy taki po prostu pełen survival, czy może MO Creatures, Mob Creatures, nie MO, co ja w ogóle gadam. No, mnóstwo żelaza będzie. Żelazu, to żelaza móc. No nie, chodź, no chodź ty. Zapraszam. Żyj gruz, cyganie! O, na serio mi się gorąco teraz robi. Potrzebne nam te sadzonki.
Byłem tak, wolę sobie najpierw wyczyścić tę jaskinię, niż potem cierpieć. Dobra, tutaj nikogo nie ma. Sobie to wykopiemy wszystko. Bądź, ale normalnie masakrę. Gram na normalu. Tutaj jest żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo. Jeśli będziecie słychać, tak. Jeśli będzie słychać mojego kochanego pieska w tle, to sorki, ale musi sobie poszczekać, bo jest na dworze. O 21 godzinie. Nieważne. O, bądź. Dobra. Ja się będę z wami żegnać. Dajcie łapkę w górę, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał i powiedzcie, czy chcecie taki hardcore, bo mamy przy okazji będzie taki specjal za niedługo, miejmy nadzieję, z mojego serwera i konkurs taki jakby. Ale to takie, nie będę teraz tak spoilerować za bardzo. No dobra, ja się z wami żegnam. Do następnego razu. Cześć!